Pójdą do domów na obiady, no po prostu pójdziemy na miasto sobie pochodzić, czy usiąść sobie na trawie, jest ładna pogoda. No, zaprotestowaliśmy tak, jak mogliśmy.
Media taką presję wywierały i jakaś taka psychoza powstała zupełnie niepotrzebnie. 3 razy więcej policji niż demonstrantów.
Tak to wygląda trochę surrealistycznie, na przykład właśnie ci ludzie bawiący się przy muzyce i te wielkie tłumy policjantów w pełnym opancerzeniu, tam snajperzy na górze w kominiarkach.
Policja przede wszystkim tłumnie odwiedzała różnych działaczy. Nie mieli się w ogóle w jakikolwiek sposób wikłać w antyszczyt. Duże problemy miały wszystkie płoty i centra alternatywne. Tam policja konkretne groźby im przedstawiała i grożono im no, dużymi problemami, no, stratą tych miejsc po prostu. Stratą tych miejsc, to już tam szczegóły nie ma co się wdawać, no ale były to takie groźby, których spełnienie, że tak powiem, było bardzo realne, więc rzeczywiście no, trzeba było się ugiąć.
Część organizacji pozarządowych, głównie organizacje strzegące praw człowieka, tak jak Fundacja Helsińska. Zdecydowaliśmy się uczestniczyć, ale przede wszystkim obserwować ten szczyt pod kątem, czy nie są łamane prawa człowieka. Jak się zachowuje policja w stosunku do manifestantów, w przypadkach jakichś akcji podejmowania interwencji, jak to przebiega, kto jest stroną atakującą, kto odpiera ataki i generalnie jak są traktowani manifestanci.
Byli tam mieszkańcy tego domu, tudzież kilka osób, którzy tam nocowali i czekali na demonstrację dzisiejszą. Nie wiem, siedząc w kuchni, ktoś zauważył policjanta za oknem, więc wyszedł zapytać się, o co chodzi. Z miejsca został rzucony na ścianę, skuty na ziemię. Weszli umundurowani, zamaskowani, chyba zamaskowani, nie wiem, nie chcę teraz kłamać, ale mieli pistolety. Weszli, położyli wszystkich na ziemi, skuli Nie wiem, no nikt nie chciał w ogóle podać powodu, bo właściciel domu prosił o nakaz, to było kurwa jaki nakaz, to ci dam nakaz. Nie chcieli się wylegitymować, nic, żadnych blach w ogóle. I po czym podnosili każdy z zatrzymanych, jakby, którzy leżeli na ziemi skuci kajdankami, miał swojego ochroniarza, jakby miał swojego policjanta. Byli podnoszeni po kolei z ziemi i do kamery twarz. I dalej, i następni. Była rewizja, kobiety były przeszukiwane przez mężczyzn, obmacywane i już dzisiaj już jest złożone przez Fundację Helsińską oskarżenie.
Posraj się! Posraj się! Posraj się!
Cofnąć się lepiej, to nas nie prowokować. Bo na was wina spadnie, na was, nie na nas.
Tak jak papier, jesteście do dupy! Tak jak papier, jesteście do dupy! Tak jak papier, jesteście do dupy! Tak jak papier, jesteście do dupy!
Przyjechaliśmy z kolegami z Poznania, z zakładów imienia Cegielskiego. Jesteśmy związkowcami Solidarności 80. No i przyjechaliśmy na ten protest dlatego, ponieważ uważamy, że na takich spotkaniach, jakie w tej chwili się odbywają, jakieś forum ekonomicznych, właśnie na takich spotkaniach zapadają decyzje o likwidacji praw związkowych, o cięciach socjalnych itd., itd. Także wszyscy jesteśmy tym samym społeczeństwem i każdego z nas te problemy dotyczą.
Przyjechaliśmy z Wałbrzycha, jesteśmy Społecznym Komitetem Obrony Biada Szyby, legalnym już. Przyjechaliśmy się pokazać do Warszawy, że jednak istnieje ten problem bieda szyby, że faktycznie kopiemy ten węgiel, jest ten węgiel i z tego tylko się utrzymujemy i żyjemy.
Zamknąć rząd! Nie zakłady! Zamknąć rząd! Nie zakłady! Zamknąć rząd! Nie zakłady!
Cały tydzień po nocach żeśmy kopali 5 ton węgla, szybko żeśmy go sprzedali, na workach żeśmy wynosili po 1,5 kilometra, żeby mieć na paliwo, żeby tu pokazać naszą biedę. Nie wiem, czy ktoś z tych skurwysynów zobaczy tą, przepraszam, tą naszą biedę, ale mam nadzieję, że będzie widział, bo wiedzą, co się dzieje.
Nie mamy prawa żyć, nie mamy prawa oddychać, mamy prawo z głodu umrzeć, nasze dzieci, żony.
Przyjechałem tutaj z robotnikami Solidarności 80 oraz z innymi pracownikami z innych zakładów pracy. Przyjechaliśmy, wiadomo, protestować przeciwko globalnej gospodarce. Demonstracja jak najbardziej mi się podoba. Miałem nadzieję, że jednak się nic nie stanie, jednak się nic nie stało. Jeśli chodzi o taką dużą demonstrację, to pierwszy raz jestem na demonstracji, gdzie rzeczywiście nie ma ostrych jazd, prowokatorów, no więc należy się cieszyć.
Bardzo się cieszę, że się obyło bez jakichś krwawych ekscesów. Są zadowoleni, że utarliśmy nosa tym, którzy po prostu wprowadzili tutaj czołgi i nie wiem, takie siły. I to, że mieszkańcy jakby wyszli do nas i że nikt się nie bał i to, że te zabite deskami sklepy, to w ogóle też w ogóle strasznie śmiesznie wyszło. Zobaczyłam dwa otwarte sklepy. Jeden to był sklep zoologiczny, a drugi to była galeria mleczna.
Dzisiaj alterglobaliści byli znakomicie zorganizowani, ich służby porządkowe tłumiły w zarodku każdą sytuację konfliktową. Wydaje mi się, że tutaj w Warszawie byliśmy świadkami czegoś nowego, ewolucji myśli alterglobalistycznej w kierunku rozwiązywania pokojowo konfliktów i walki o swoje ideały bez przemocy. Szli przedstawiciele grup, o których istnieniu przeciętny Polak wiele nie słyszał. Rastafarianie, lewacy, socjaliści, zieloni, anarchiści i wiele, wiele innych. Z Polski i z zagranicy.